Mieszkam w kraju, w którym ta pogoda jest taka właśnie wiejąca, pełna wiatru, biegnących chmur. Zmiany pogody są gwałtowne, w ogóle mi to nie przeszkadza. A myślę, wiecie, jak to mówią w jakimś bollywoodzkim filmie, to było czasem słońce, czasem deszcz. Budzi to we mnie wdzięczność dzisiaj, że szumi wiatr, że deszcz zacina w okna, ja sobie siedzę w swoim domu, mam ciepło, mam fajnie, mówię do Was i mam wdzięczność, że, że dzisiaj wolniejszym krokiem chodzę, że mniej rzeczy zrobię, że no wiecie, nie wszystko będzie super i że nie muszę. I mam wdzięczność, że w końcu mnie to nie zabija, że jeżeli nie zrobię czegoś, to że nie muszę. Taka wdzięczność dzisiaj.